Wielkie brawa oczywiście. Przywitajmy brawami. Młode, szalone artystki.
Jeden, dwa. Raz, dwa. Szanowni Państwo, dzień dobry. Ogromnie mi miło, że możemy towarzyszyć Państwu w ten ostatni dzień wakacji i pierwszy dzień września jednocześnie. E, trzymamy bardzo mocno kciuki, żeby taka cudowna, słoneczna aura towarzyszyła nam jak najdłużej, żeby to lato trwało e, jeszcze tak powiedzmy przynajmniej do końca września, żeby dodało trochę tego słońca dzieciakom, które jutro rozpoczynają swój kolejny rok nauki szkolnej. E, Zaprezentujemy się Państwu najpierw z piosenką Rock and Roll in Love i mam nadzieję, że obudzimy w każdym z Państwa odrobinę rock'n'rollowej duszy. Widzieliśmy, jak fantastycznie bawili się Państwo na występie artystów poprzedzających nasz koncert. Liczymy na to, że i na naszym koncercie będziecie się Państwo świetnie bawić. Mogę zagwarantować, że ze swojej strony dołożymy wszelkich starań, żeby tak właśnie było. Szanowni Państwo, szalone ze studia artystycznego Katarzyny Panicz, Szalone Małolaty.
Hey baby, let's don't waste time. You know that I know that you be mine. I wanna give you some of my biggest love, yeah. Hey girl with the blue, blue eyes, you know it's something more behind a cutie smile. And I know that I'm gonna hit straight on you. Hey baby, I ain't no lie, lady, I can see it's like playing with fire. I wanna rock your whole world with you. Rock and roll in love, oh yeah. Rock and roll in love, oh yeah. Rock and roll in love, oh yeah. Rock and roll. Your mama always saying you ain't right. Your father's yelling cause you wanna buy. You could behave like that, but you know mine. I saw you things I haven't seen before. Just push the right button and I love you more. Dang, I'm looking good. Cause that is mine. Hey girl with the blue, blue eyes, you know there's something more behind a cutie smile. Oh. Yeah. Hey baby, I ain't no lie, lady, I can see Like on fire. I wanna rock it whole wide world. Oh yeah, rock and roll in love. Oh yeah, rock and roll in love. Rock and roll in love. Oh yeah, rock and roll. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, whoa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, Luby, luby, whoa, whoa. Little, little, whoa, whoa. Wow, wow, wow. Yeah. Hey girl with the blue, blue eyes, I know there's someone you have the cutest smile. I know that I'm gonna hit it on you. Hey baby, I ain't no lie, and lately I can feel like playing with fire. I wanna rock the whole wide world with you. Oh yeah, yeah. Oh yeah, rock and roll and love. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, rock and roll in love. Rock and roll in love. Rock and roll in love. Rock and roll in
A za Jeden. Dziękuję. A do tej piosenki mamy szczególny sentyment, ponieważ zaledwie dwa miesiące temu, na początku lipca bieżącego roku, dzięki tej piosence nasi podopieczni wrócili z międzynarodowego konkursu piosenki na Litwie z główną nagrodą tego festiwalu, ze złotym Grand Prix, a rywalizacja była ogromna, ponieważ uczestnicy z aż dziewiętnastu krajów świata brali w tym festiwalu udział, dlatego wielkie, wielkie brawa dla naszej elbląskiej młodzieży za to, że tak godnie reprezentują nasze wspaniałe miasto na arenie nie tylko ogólnopolskiej, ale też międzynarodowej. A dzisiaj posłuchacie też Państwo nie tylko numerów zaśpiewanych przez całą grupę, ale posłuchacie też, jak niezwykle utalentowanych mamy solistów i jak pięknie potrafią oczarować swoimi dźwiękami publiczność. Jedną z takich solistek jest Gabrysia Piotrowska. Gabrysia jest między innymi laureatką nagrody specjalnej na Międzynarodowym Festiwalu Piosenki i Tańca w Koninie, którą była, um, którą było nagranie autorskiego singla. Mam nadzieję, Gabryniu, że niedługo będziemy mogli posłuchać twojej piosenki. E, zagrała też, dostała też nagrodę jury, specjalną nagrodę dyrektora festiwalu Międzynarodowego Festiwalu Gdynia Open w Gdyni w zeszłym roku. No i muszę przyznać, że sama jestem wielką fanką talentu Gabrysi. Jestem przekonana, że bardzo wielu z naszych młodych artystów kiedyś będzie wydawało swoje płyty, a ja mam nadzieję te wszystkie płyty kupować. Zapraszam na scenę Gabrysia Piotrowska w piosence Olivii Rodrigo Vampire. Jeden, jeden, jeden.
Jeden, dwa, trzy.
Hate to give the satisfaction asking how you doing now. How's the castle built of people you pretend to care about? Just what you wanted. Look at you, cool guy, you got it. I see the parties and the diamonds. Sometimes when I close my eyes, six months of torture, you sold us some forbidden paradise. I loved you truly. Gotta laugh at this stupidity. I made some real big mistakes. You make the ones one look fine. I should have known it was strange. You only come out at night. I used to think I was smart, but you make me look so naive. The way you sold me for parts, as you sunk your teeth into me. Oh, bloodsucker, fame crusher, bleeding me dry like a goddamn vampire. And every girl I ever talked to told me you were bad bad news. You called them crazy. God, I hate the way I called them crazy too. You're so convincing. How do you lie without flinching? Oh, what a mesmerizing, paralyzing, fucked up little thrill. Can't figure out just how you do it, and God knows I never will. And from me, not her. 'Cause girls your age know better. I made some real big mistakes, but you make the worst one look fine. I should have known it was strange. You only come out at night. I used to think I was smart, but you make me look so naive. The way you sold me for parts, as you sank your teeth into me. Oh, bloodsucker, fame crusher, bleeding me dry like a goddamn vampire. You said it was true love, but wouldn't that be hard? You can't love anyone, 'cause that would mean your heart a heart. I try to help you out, now I know that I can't. 'Cause how you think, that kind of thing I never understand. I made some real big mistakes, you make the Worst. Won't look fine. I should have known it was strange. You only come out at night. I used to think I was smart. You made me look so naive. The way you sold me for parts, you sunk your teeth into me. Oh, bloodsucker, fame crusher, bleeding me dry like a goddamn vampire.
A to, a to była Gabrysia Piotrowska. Ja mam to szczęście, że szkoła wykształciła mnie w kierunku aktorstwa scen muzycznych, więc mam niezłą impostację. Dlatego posłużę się teraz siłą po prostu własnego głosu. Za chwilkę znowu usłyszycie Państwo solistkę Julkę Jabłońską. Julka pierwszy raz brała udział w festiwalu w swoim życiu chyba wokalnym w tym roku. I mimo tego, że była debiutantką, otrzymała wyróżnienie, dlatego mam nadzieję, że Państwo zrozumieją, skąd tak szybkie docenienie jej niezwykłego talentu. Julka zaśpiewa nam piosenkę z repertuaru, o, troszkę z repertuaru Alice Carter, No Roots. Jest to piosenka o niezapuszczaniu korzeni, jednak mam nadzieję, że będą pamiętać, że ich korzenie są właśnie tu, w Elblągu.
Ja jeszcze mam taką prośbę, czy możemy sprawdzić mikrofony, bo to jest bardzo ważne dla zespołu, bo dzieci, młodzież nasza śpiewa na głosy. Ja bym chciała, nie wiem, czy pan ma ponumerowane te mikrofony?